Będę nagrywał te roślinki bez końca po prostu, bo to jest coś niewiarygodnego. No wygląda to nieziemsko, naprawdę. Dekoracje świąteczne po drugiej stronie, Azjaci za mną. Tutaj jakaś piękna fontanno rzeźba, więcej dekoracji świątecznych. No i pełne słońce. W zasadzie Porto Moniz skąpane w promieniach słońca. Piękna jest ta Madera. Dobra, słuchajcie kochani, melduję się już z kolejnego miejsca, czyli z okolic lasu Fanal. Jest to o tyle niesamowite miejsce, które występuje tutaj i na Wyspach Kanaryjskich, Azorach. I prawdopodobnie nie zobaczymy całej tej magii tych wszystkich drzew, które porastają ten rejon. Natomiast gdy jest mgła, najczęściej o poranku, bądź tuż po wschodzie sło-, tuż po zachodzie słońca, no to robi się tutaj naprawdę magicznie. Trochę jak ze świata hobbitów. Jeszcze jedna kwestia. Warto pamiętać o tym, że jest to też teren licznie zamieszkiwany przez krówki, więc trzeba patrzeć pod nogi. <laughs> To, co jest fajne, to to, że z tego co wiem, jest tu też mnóstwo miejsca na rozbicie kempingu. W środku tego terenu. To jest fajne, więc można być naprawdę blisko z naturą. No i w ogóle niewiarygodne jest to, że te lasy porastały praktycznie całą Europę jakieś piętnaście do czterdziestu milionów lat wstecz, a w chwili obecnej tego rodzaju cuda można zobaczyć tylko w paru miejscach na świecie. Myślę, że wideo naprawdę nie odda tego, co tu się dzieje. Mm. Więc znów rekomenduję, żeby tutaj po prostu przyjechać i, i doświadczyć tego na własnej skórze. Oczywiście miejsce jest otoczone zewsząd różnymi szlakami wokół tego terenu prowadzących do tego lasu. I tak na przykład można pójść sobie trasą płaskowyżu Paul da Serra, bądź dotrzeć tutaj na przykład Levada dos Cedros. To jest kwestia paru godzin trekkingu, żeby dotrzeć do właśnie lasu Fanal. No powiem tak, w takiej aurze, gdzie wszystko jest nasłonecznione, jest środek dnia, jest przejrzyste niebo, pięknie drzewa są oświetlone, wygląda to po prostu ładnie, jak fajne okazy pięknych, starych drzew. Natomiast myślę, że zdecydowanie warto, żeby zdobyć pełne doświadczenie tego tutaj wszystkiego, warto celować jednak w pogodę mglistą i taką ciężką, deszczową. Na pewno będzie to zdecydowanie bardziej spektakularne.
Zobaczmy, czy na górze jest coś wartego uwagi. Ależ oczywiście, że jest. Cały czas gadam o tych krówkach i krówkach, a w zasadzie mówiłem wcześniej. A jeszcze żadnej nie minąłem. I okazuje się, że to kwestia tego, że dopiero przede mną miejsce, gdzie znajduje się tak zwany Fanal Pond, czyli po prostu takie, e, taki stawik, gdzie owe zwierzaczki mają miejsce do... mają po prostu wodopój. Lecimy, mając nadzieję, że nie ma tam żadnych byków. Jak to mówią, wystarczy iść po śladach, a śladów nie brakuje. Naprawdę trzeba mieć oczy dookoła głowy. No ja nie ukrywam, że jestem trochę dzikus miastowy. <laughs> Mimo domu rodzinnego na wsi, to jeszcze jest we mnie przekonanie, że wszystko, co ma rogi, jest krowopodobne, to pewnie byk, więc byłoby śmiesznie, jakby faktycznie któraś z tych muciek okazała się bykiem. Tak w ogóle jest tutaj bardzo cicho. Naprawdę jest ultra cicho, więc słychać wszystkich z bardzo du- dużej odległości. No i nie zgadniecie, kto jest najgłośniejszy. Pozdrawiam wszystkich rodaków. A ten stawek chyba najładniej jednak wygląda z góry, bo jak się do niego podchodzi tuż obok, no to po prostu duża kałuża. <laughs> No i dobrze, proszę Państwa. W tych pięknych okolicznościach można już zmykać do następnego punktu podróży. Bardzo polecam to miejsce, zwłaszcza polecam celować w te mgliste dni, chyba że tak jak ja dzisiaj chcecie wykorzystać po prostu taką pogodę, jaka jest teraz, czyli pełne słońce, machnąć się gdzieś na trawkę i po prostu zapomnieć o Bożym świecie na ładnych parędziesiąt minut. To też jest opcja. Polecam. Melduję się już z kolejnej miejscowości. E, nie wiem, czy dobrze to wypowiem, ale Ribeira de Janela. Na pierwszym planie widać piękny most, góry, jakąś przypompownię wody, ale ja zmierzam mniej więcej tam, bo podobno jest tam piękna formacja skalna i można się przejść wzdłuż wybrzeża. No i to chyba koniec atrakcji, czyli po prostu ta skała. Można wspiąć się też tutaj na górę, co też zaraz uczynię i pokażę wam, jaki jest widok właśnie z tamtego punktu. Natomiast no myślę, że maksymalnie dziesięć piętnaście minut na to miejsce wystarczy.
Ale fajnie pomyślane, bo można sobie zrobić taką pętlę. Za mną jest właśnie ta skała, a powrót tunelem wprost na parking, na który przyjechałem przed chwilą. Dobra, chowam kamerę, bo zaraz się stąd naprawdę spieprzę <laughs> i lecimy odwiedzać dalsze zakątki Madery. Pozdrawiam już z miejscowości Seixal. Nie wiem, czy dobrze to wypowiadam. E, natomiast nazwa jest bardzo śmieszna. Tak czy inaczej, jestem tutaj, e, żeby sobie trochę pokrążyć po mieście, dostrzec to, co widzieliśmy również we wcześniejszych miejscówkach, czyli baseny e, ulokowane w skałach, a także przejść się na jedną, podobno jedną z ładniejszych plaż e, na całej Maderze, czyli właśnie głównej plaży w tymże mieście. Feliz Natal, czyli Wesołych Świąt. Mamy też szopkę bożonarodzeniową. Tak więc jak widzicie, na Maderze również świętują i obchodzą w pełni święta Bożego Narodzenia, a szopka mniej więcej w takim otoczeniu. Bajkowo, co? Chyba że nie. Chyba że już jesteście znudzeni tymi widokami. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu. Kuba, stop, ile można? W ogóle mega śmiesznie, bo mijam już trzecią tabliczkę, na której jest napisane pięć minut. <laughs> A idę już pięć minut. <laughs> Więc chyba dość duża dawka optymizmu się tutaj komuś wkradła. W ogóle idę pomiędzy domostwami, więc fajnie. Można podpatrzeć, jak ludzie sobie tutaj żyją. No i gęsto jest, to trzeba powiedzieć. No i witam serdecznie na czarnej plaży Praia de Seixal, która ma naprawdę magiczny widok, chociaż myślę, że znów, będąc całkowicie szczerym, lepiej byłoby się tu pojawić w innej porze dnia, tak by te szczyty tutaj okoliczne były ładnie oświetlone. Natomiast bardzo ładnie kontrastująco to wygląda.
Sama plaża jest naprawdę malutka, ale jak widać o tej porze roku tłumów nie ma. Jest naprawdę ładnie otulona górami wokół. Może jeszcze wskoczę do São Vicente, do takiej miejscowości na północy Madery, a jeżeli to się nie uda, to po prostu na tym ten dzień się zakończy. I tak był pełen wrażeń, pełen e, pięknych miejsc i cieszę się, że byliście ze mną. Jeżeli chcecie śledzić więcej takich ładnych ujęć jak tutaj na vlogach, to zapraszam również na Instagrama, który pojawi się tutaj na dole filmiku. Pozdrawiam i widzimy się już w następnym dniu. Po drodze udało się też jednak odwiedzić São Vicente, czyli malutką miejscowość położoną u zboczy gór. No i podobno największą atrakcją tutaj jest kościół, który właśnie idę wam pokazać. Malutka mieścina pośrodku niczego. Jest i on, czyli mały kościółek. Zobaczymy, jak wygląda w środku. Fajnie się tu zatrzymać. Tuż naprzeciwko jest też kawiarenka, gdzie można wypić espresso za dosłownie pięć złotych w przeliczeniu na nasze, więc myślę, że to uczciwa cena. No i takie można powiedzieć zwieńczenie dzisiejszego dnia. Uszanowanko, nowy dzień. Lecimy w kierunku najwyższego szczytu Madery. No dobra, kochani, jestem już na Miradouro do Paredao. Tak to się zwie. Miało prawie tysiąc opinii i opinię bliską pięciu, więc zdecydowałem się tu przyjechać i powiem szczerze, że ja się znowu powtórzę, ale te drogi zaskoczyły mnie chyba najbardziej dotychczas. No i nie ma co się dziwić, bo tutaj już jesteśmy naprawdę w wysokich pasmach, w wysokich pasmach gór. Zobaczymy, jak wygląda ten viewpoint. No i przede wszystkim, jak wygląda dalsza droga na Pico Ruivo, bo jestem naprawdę <laughs> zaniepokojony. Tutaj naprawdę już jechałem w wielu momentach na jedynce, bo dwójka nie wyrabiała i od dwudziestu na przykład dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech na godzinę zjeżdżała mi nawet do piętnastu, więc pff, abstrakcja. W ogóle jak pięknie, zobaczcie, jestem sam. Wschód słońca bardzo wcześnie rano.
I takie widoczki. Któryś z tych szczytów tutaj to jest właśnie ten szczyt, na którym dzisiaj postawię swoją nogę, a przynajmniej taki jest plan. Wschód słońca to też pojęcie względne, no bo na wybrzeżu już e, dawno mają słoneczko na twarzach, natomiast tutaj w dolinie jeszcze wszyscy smacznie śpią skąpani w cieniu. Lecę już do samochodu i ciśniemy na najwyższy szczyt Madery. Zobaczymy, jak będzie. Ja jestem na tej drodze sam, więc mam możliwość pokazania wam, jak to wygląda, ale tu już jest przepaść, tu jest droga, która potem biegnie dokładnie tak i tam do góry i potem na dół. Za mną też podobna droga i znów mam poczucie, że e, kamera tego nie odda, ale pochylenie, nachylenie jest tu ekstremalne. Ja pierdzielę, te punkty widokowe są tutaj po prostu nieziemskie. Dobra, jestem już na parkingu Pico do Arieiro i akurat mijam polismanów, którzy rozstawiali zakaz, żeby nie wjeżdżać dalej, więc tutaj rozpoczynają się wszelkie ścieżki do choćby Pico de Areeiro i mam nadzieję, że będzie też przejście do najwyższego szczytu, czyli Pico Ruivo. No pizga jak w Kieleckim. Ja założyłem wszystkie warstwy na siebie. Co prawda nie byłem przygotowany na to, że będzie aż tak zimno, ale mam skostniałe ręce, dosłownie. Podobno trasa tutaj nie jest zbyt długa, nie jest zbyt wymagająca. No, dojechaliśmy dość wysoko, nie? Sami widzieliście. No i cóż, idziemy. Zimno! No, czuję się lekko oszukany. <laughs> Tu można było jeszcze podjechać. Chyba że policja specjalnie zablokowała, bo widziała, że parking pełen. Nie wiem, nie wiem. Wyjaśniło się. Można tu podjechać, ale maksymalnie na godzinkę. Więc jeżeli planujecie dłuższe trasy, no to nie przejdzie. Czyli jeśli dłuższa trasa, to startujecie stamtąd.
Pico do Areeiro, tysiąc osiemset siedemnaście metrów nad poziomem morza. Balon meteorologiczny. I właśnie dowiedziałem się, że dojście na Pico Ruivo prowadzi tą ścieżką dokładnie tam i zajmuje od dwóch do trzech godzin w jedną stronę. Ahoj, przygodo! Uuu, wieje solidnie, naprawdę wieje. Przygotujcie się, jak będziecie tutaj przychodzić. Jedź na Maderę, mówili. Ciepło będzie, mówili. Pedraria. I lecimy dalej. A w ogóle chciałem powiedzieć, że ten teren, ten teren jest jakoś wyjątkowy, specjalny, bo jest wpisany do tego obszaru Natura dwa tysiące. Co więcej, jest to jakiś rezerwat przyrody, ale tak mnie tknęło, że czytałem o tym, że dwie trzecie Madery, dwie trzecie Madery to jest park narodowy albo jakiś obszar chroniony. Dobra, chowam kamerę, bo tutaj i tak nic nie usłyszycie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale zobaczcie, jakie śmieszne ptaszki po drodze spotkałem. Kurde, ja wiem, że będę zdychał w drodze powrotnej, ale już teraz wiem, że to jest naprawdę genialny pomysł, żeby przejść się z Pico de Areeiro do tego szczytu. No jest naprawdę niesamowicie urozmaicony. Magia.
No zdecydowanie będę zdychał w drodze powrotnej. Pionowo. Praktycznie pionowo.
Es que ir a Picos de Europa y, y hacer el Cares.
Polecam brać ze sobą latarkę. Tunele są tak ciemne, że automatycznie jakby ktoś wyłączył słońce. Wyłączył światło, przepraszam. Latarka w telefonie e, dostarczała mi światła na jakieś trzydzieści centymetrów przede mną. Więc można powiedzieć, że szedłem po omacku. Rozważcie wzięcie czołówki albo jakiejś innej latarki. Obym się mylił. No ale chyba na to wychodzi, że muszę jeszcze przejść tu, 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 zakręcić pewnie parę razy i wspiąć się na ten szczyt. No bo wiecie, zakodowałem sobie jakoś tak, że to będzie easy, five minutes i w ciągu godzinki ja nawrócę w jedną i drugą stronę. No i jak ta babka powiedziała dwie i pół do trzech, to tak nie do końca chciało mi się w to wierzyć. Trzeba popracować nad kondycją. Uff. Ostatni etap to praktycznie pionowe schodki.